Co sprawia, że już jako dziecko czujesz, że świat jest przeciwko tobie? Urodziłem się i wychowałem w Motkowicach, małej miejscowości, gdzie wszyscy się znają i gdzie bardzo szybko zauważa się każdego, kto się wyróżnia. A ja wyróżniałem się od zawsze. Nie przez to, co robiłem, ale przez to, kim byłem. Już w szkole podstawowej zrozumiałem, że nie jestem taki jak inni. Na przerwach słyszałem szepty, czasem śmiech, czasem komentarze, które miały być żartem, ale bolały bardziej niż wyzwiska. Koledzy pytali, skąd naprawdę jestem, mimo że mówiłem im, że stąd, z Motkowic, z tego samego bloku co oni. Najgorzej było na lekcjach, szczególnie na matematyce. Gdy zgłaszałem się do odpowiedzi, nauczycielka patrzyła na mnie z niedowierzaniem. Gdy popełniałem błąd, wzdychała głośniej niż przy innych. Z czasem przestałem podnosić rękę. Wiedziałem, że i tak usłyszę, że powinienem się bardziej starać. Zauważyłem coś, czego nie dało się już ignorować. Inni uczniowie dostawali drugą szansę. Mogli poprawić sprawdzian. Mnie od razu wpisywano jedynkę. Gdy ktoś mnie obrażał, mówiono, żebym nie był przewrażliwiony. Gdy ja się broniłem, trafiałem do dyrektora. Z czasem zaczęli wierzyć, że jestem gorszy. A ja zacząłem wierzyć razem z nimi. Myślałem, że może naprawdę się nie nadaję, że skoro nauczyciele we mnie nie wierzą, to znaczy, że coś jest ze mną nie tak. Najbardziej bolało to, że nikt nie pytał, dlaczego przestałem się starać. Przełom przyszedł tam, gdzie najmniej się go spodziewałem, poza szkołą. Starszy trener z lokalnego boiska zobaczył, jak ćwiczę sam po lekcjach. Powiedział jedno zdanie: nie pozwól, żeby ktoś wmówił ci, że jesteś mniej wart. To było pierwsze takie zdanie w moim życiu. Zrozumiałem wtedy, że problem nie był we mnie. To nie ja byłem słaby. To system, który oceniał mnie, zanim zdążyłem cokolwiek powiedzieć. Szkoła, która miała uczyć, nauczyła mnie tylko, jak to jest być niewidzialnym. Dziś wiem jedno. Dorastanie w Motkowicach jako czarny chłopak było walką od pierwszego dnia, ale każda lekcja pogardy nauczyła mnie też odporności. I choć wielu chciało, żebym uwierzył, że nie zajdę daleko, właśnie to dało mi siłę, żeby udowodnić, że się mylili.